Zaczynamy Christmas Time, dzień 23. Czemu jestem sama? Nie, jestem z tatą. Ponieważ Oliwia sobie robi małą drzemkę, bo w nocy tak średnio spała. Jeżeli oglądaliście nasz wczorajszy odcinek, to wiecie, że Oliwia ma gorączkę. I słuchajcie, ja dzisiaj spałam może też tylko 4 godziny, bo musiałam z Oliwią siedzieć. Ale wiecie, jak Oliwia wstanie, to też wtedy otworzymy kalendarze adwentowe.
Co to jest? Co to jest?
A ja tutaj tworzę takie cudowności. To jest świąteczna ruletka.
Mhm.
Słuchaj, nie hazard, no co ty gadasz?
Hazard.
Pod każdym dzwoneczkiem, bo to nie są kubeczki teraz, tylko dzwoneczki, widzisz, dzyń, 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 dzyń.
Aha.
Ukryło się zadanie albo pytanie. No i to będzie taka zabawa dla dzieci.
I każdy jest wygrany.
Tu jest taka strzałeczka, zakręć kołem, spróbuj.
O, czy ja umiem?
Kręć, kręć, kręć. No i tutaj zaraz wypadnie jakiś kolor i tobie wypadł czerwony. Czerwony, świecący, bo jest jeszcze matowy. Wybierz sobie któryś kubeczek czerwony i przeczytamy zadanko.
Mhm.
Jest zadanko?
Nie ma nic.
Jest zadanko, tylko czekaj, ten klej trzymam, bo ja tylko kartki przyklejam na klej, żeby dobrze się trzymały. I ty musisz odpowiedzieć na pytanie, czego nie zjemy na wigilijnej kolacji? Śledzia, barszczu czy kotleta schabowego?
Kotleta schabowego, niestety.
Świetnie. No i masz punkcik, słuchaj, nie? I u nas będzie czwórka dzieci w Boże Narodzenie.
No.
Pod choinką pojawiły się...
Zrobimy z nich kotlety schabowe?
Nie. Pod choinką pojawiły się pierwsze prezenty i te prezenty możesz pokazać.
Mogę?
Możesz. To znaczy nie, że będziesz je otwierał, tylko pokaż, że są. I każde dziecko będzie musiało wykonać 4 takie zadanka.
O, tu coś jest. Pod choinką coś tu jest.
Oczywiście jak będzie miało trudności z tymi zadankami, to ty będziesz pomagał. No i do wygrania będą te prezenty.
Ale jak wygram, to nagroda dla mnie?
Nie, dla tych dzieci.
Dla dzieci.
Co roku robimy taką zabawę, tak samo na Wielkanoc.
Mhm.
Pamiętam, że w tamtym roku dzieci miały ratować świętego Mikołaja, który był porwany.
Mhm.
No to dzisiaj mamy taką ruletkę.
Tak, też to pamiętam.
No i myślę, że fajna zabawa, że dzieciaki będą zadowolone. U nas nie jest tak prosto, żeby zdobyć prezent. Nie, nie, nie. Najpierw trzeba się postarać.
Niektórzy muszą u siebie zaśpiewać piosenkę albo powiedzieć wierszyk, a u nas trzeba wygrać prezent.
No to u nas...
No nie ma lekko po prostu, no.
Nie ma lekko.
W tych torbach są z reguły takie same rzeczy, w tym dużym jest coś innego dla chłopca, bo będzie jeden chłopiec, ale wartość tych prezentów jest taka sama. Wszystko jest przemyślane. No i kochani, no niestety Oliwia jest chora. Mieliśmy jechać na jarmark i nie pojedziemy. Może pojedziemy zaraz po świętach, co?
Niestety.
Bo te jarmarki chyba są do końca roku.
No jeszcze chyba będą, tak.
Więc siedzimy w domu. Ja mam dzisiaj bardzo dużo pracy, no bo wiecie, sprzątanie, gotowanie, trzeba ulepić pierogi, więc musisz mi pomóc. No i też zobaczymy, co Oliwię czeka, jakie zadanko w kalendarzu adwentowym. Więc dzisiaj jest naprawdę mnóstwo pracy. Ja nie wiem, jak ja dam radę. Trzyma się, trzyma się. Kropelka załapała. Wrzucam kolejną karteczkę.
Palca sobie nie przykleiłaś?
W ogóle. W ogóle.
Brawo ty.
No i ostatni dzwoneczek chowam i wszystko jest.
Uwaga, kropelka ci się wywróciła. Żeby nie poleciało na...
Dobrze, że mi powiedziałeś. Już zakręcam. Sprawnie mi poszło. To teraz ja sobie zakręcę ruletkę. A co tam? Zobaczymy, czy będę umiała rozwiązać zadanie. Są i łatwiejsze, i trudniejsze. I co mi wyszło? Zielony błyszczący. No to może to? Nie, to. Czytam. Nie wiem, czy to jest dla Was ciekawe, ale mam zadanie. Zjedz pierniczka lub coś ze stołu. Nie ma żadnego problemu.
Tym bardziej, że na stole nic nie ma.
<laughs> Pierniczki mamy, bo piekliśmy jakiś czas temu i pierwsza partia nam się spaliła. Pamiętacie tego vlogmasa? Masakra. Pamiętasz, co to było?
Ja pamiętam, że śmierdziało w całym domu.
Musieliśmy wietrzyć, bo był taki dym. No ale czasami tak jest. No dobra, drodzy widzowie, mamy nadzieję, że ten vlogmasek Wam się spodoba. Jeżeli tak, to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie. I teraz filmy do końca roku wrzucamy o 8:30. Oliwia już wstała. Przywitaj się z naszymi widzami.
Hello.
Ja już nagrałam wstęp dzisiaj wyjątkowo sama, bez ciebie, no ale wyszło jak wyszło. Mamy prawie godzinkę 10, a Oliwia od razu się wzięła za ozdabianie Mikołaja Pierniczka.
A ile spałam? Ile spałam?
Godzinkę. Miałaś taką drzemkę, no ale wiesz, po tej nocy nieprzespanej to ja rozumiem, że ty poszłaś jeszcze spać.
Więcej.
Ale ci ładnie idzie, a ty już powoli kończysz. Jeszcze tylko tutaj musisz zrobić mu ubranko i oczy, i pasek. Powiedz mi, czy masz siłę, żeby otworzyć kalendarze adwentowe?
Okej.
Teraz czy troszkę później? Już teraz. Zrób sobie małą przerwę. Od czego zaczynamy? No pewnie, że od Sanrio, tradycyjnie. Pokaż jeszcze, jak się wystylizowałaś. Spinki reniferki, bluzka z pusinem i tutaj jest pierniczek w kubeczku, także bluzka też jest dzisiaj świąteczna. A w kalendarzu mamy coś żółtego.
To jest
Ja nie wiem, co to jest.
chyba cinnamon rolls.
A pokaż go tak bliżej. Widzowie piszcie, widzowie się znają.
Cynamon. Cynamonek.
No to chyba cynamonek, nie? To teraz co, czekoladki czy mini food?
Mini.
Mini, mini.
I ja dzisiaj też mam świąteczny sweterek, tylko taki roboczy, ze względu na to, że jest bardzo dużo pracy. Gdzie? Tu siadasz? No to chodź tutaj za mną. Tutaj powinno być dobrze widać. O nie, to już jest przedostatnie okienko, jakie to jest przykre. Ej, coś złotego.
Wow. To jest chyba coś do makijażu.
No chyba jakiś kosmetyk. Tak, Revlon, czyli może jakiś lakier albo szminka? Nie wiem. Nie znam się na kosmetykach, ja używam od lat ciągle tego samego, ale to jest na pewno kosmetyk, który wyląduje w domku dla lalek na samej górze, tam gdzie sypialnia. Czyli w tym miejscu, bo tutaj jest toaletka. I co nam jeszcze zostało? Misiu.
Ej, ja widzę.
Znalazłaś 23? Co? A to jutro 24. Tak.
Tutaj jest 24.
A co, nie ma w ogóle 23? Tutaj jest, tutaj gdzie jest napis Merry Christmas.
Mały cukierek.
A w moim kalendarzu adwentowym jest herbata o smaku White Tea Tropical. Pyszności. Ona jest bardzo dobra.
Polukruj pierniczki. Takie mam zadanie.
Oczywiście jak będziesz miała siłę, to wtedy będziemy lukrowały te pierniczki, bo trzeba naszykować.
Upominku szukaj tam, gdzie odkurzacz.
Dobrze, to upominek jest tam, gdzie odkurzacz. Gdzie my trzymamy odkurzacz? Tam w szafie. Tak. Myślę, że Oliwia dzisiaj się ucieszy z tego prezentu. To jest coś większego. No chodź, pokaż, co to jest. Ale mogłaś tą szafę zamknąć. Taki kociak. Ja to kupiłam w Smyku. I nie wiem, my to będziemy otwierały pierwszy raz. Tu z tyłu są koty. A Oliwia kocha koty, więc myślę, że tu będzie coś fajnego.
To są kotki.
I tu będzie pluszak, czyli to, co lubisz.
Tam.
Siadaj sobie i nie wiem, czy dasz radę sama to odpakować. Może ci podam nożyczki.
Nożyczki podaj. Są u mnie na biurku.
Trzymaj. Co do tych pierniczków, to oczywiście będziemy je ozdabiać wtedy, jak będziesz miała na to siłę i moc.
Chciała baba mama.
Myślę, że po południu się za to zabierzemy. Ja jeszcze tylko będę musiała skoczyć do sklepu i kupić lukier, to znaczy biały lukier zrobimy same, a jakieś tam kolorowe to się kupi, nie? Te wszystkie takie perełki, inne takiego typu dekoracje. Chodź, ci pomogę, co?
Nie, nie trzeba.
No dobra, no to ja poczekam, aż ty sobie na spokojnie to otworzysz.
Radość dzieci.
3, 2, 1.
Czekaj.
Nie idzie, jest! Coś czarno-biało-beżowego. A gdzie on ma wąsiki, ten kotek?
To jest kotek. Kotki nie mają. No, mają punkt.
Mają wąsy. Ej, czemu ty nie masz wąsów?
Ale
On coś robi. Musisz tutaj przełączyć. Może będzie miauczał. Ciekawe, czy ma baterie włożone. Dobra, wołamy tatę o pomoc. Zobaczymy, czy w ogóle mamy taką baterię, jak tutaj jest potrzebna. Ej, tu jeszcze coś jest. Saszetka. Ja myślałam, że to już koniec. No to może czegoś więcej się dowiemy o tym kocie.
naklejki.
Ładne. To którego ty masz? Nie wiadomo, który to jest. Zaraz go poszukamy.
Slime!
Czy on ma jakieś imię? Slajma masz w środku?
Nie, to jest...
Piasek kinetyczny. Powinna być butelka mleka i naklejki. Butelka mleka wygląda tak.
No patrz.
Uwaga, uwaga, test na żywo. Tu jest napisane, żeby pogłaskać delikatnie kota po głowie lub grzbiecie, a ożyje i zacznie mruczeć jak prawdziwy kociak. Mruczy. Ale czad, super! Naciśnij raz łapkę, aby aktywować ponad 10 dźwięków, w tym śpiew, miauczenie i inne. Czyli za każdym razem, jak naciśniesz łapkę, to będzie inny dźwięk. <laughs> Tata zwariuje. Tata to akurat nie lubi takich zabawek grających.
To jest chyba ten.
Szukamy, jak on się nazywa. Myślisz, że to jest ten? Minksy?
No. Czekaj.
No chyba tak. Ej, ten kolorowy jest ładny i ten biały jest śliczny, nie? Widzisz? Nawet kot śpiewa, mruczy, miauczy, świątecznie.
Cieszę się z kotka.
Super, buziaczek. A jak się teraz czujesz?
Dobrze.
Mierzymy gorączkę?
Nie.
No, ostatnio Oliwia miała prawie 39 stopni, więc ja nie wiem, myślę, że to już czas przynieść ci termometr. Pierniczek Mikołaj został skończony, ale fajnie wygląda. Jak będziesz chciała, misiu, to powiesimy go gdzieś, bo on tutaj ma taką dziurkę u góry, więc mógłby wisieć nawet na naszej choince. A propos tej części pokoju, zapomniałyśmy wam pokazać naszego elfi, co on dzisiaj złobuzował.
Ej.
On tutaj łowi ryby i siedzi na kokosie. <laughs> Oczywiście te ryby to są żelki, więc jakbyś miała ochotę, to możesz sobie taką żelkę złowioną zjeść. Ale wiesz co? Będzie mi strasznie brakowało naszego elfiego, bo jutro zrobi nam ostatniego psikusa. No. I potem zniknie w jakiś tajemniczy sposób i dopiero pojawi się za rok w grudniu. To już był jego przedostatni psikus. Dobra, kochana, przynoszę ci termometr. Oliwia znowu ziewa bidulek, tak? Nie mów, że znowu sobie zrobisz drzemkę kolejną. Oliwia jak jest chora, to dużo śpi. No i w sumie dobrze, prawda? Bo wtedy jak się śpi, to organizm się regeneruje. Potrzebuję cukier puder.
Co robicie, dziewczyny?
Myślimy, co jest nam potrzebne do zrobienia lukru na nasze pierniczki i chyba muszę skoczyć do sklepu po cukier puder. I siedzimy sobie pod kocykiem i ja piję herbatkę ze świątecznego kubka, a Oliwia średnio się czuje.
Mhm. Mam coś dla was.
Ale to będzie miłe czy niemiłe?
A nie wiem.
No to zobaczymy, może to poprawi nam humor. Ale to będzie niespodzianka? Jakaś paczuszka?
Daj.
Ej, widzisz ten napis?
Musiałem, to brzydkie jest ten, to musiałem zerwać, bo były dane.
Ej, nie gadaj, że to jest to, o czym ja myślę. Nie gadaj.
Nie wiem, czarne to czarne.
Czy ty się domyślasz, co tu może być?
Poczekaj, bo tam coś jest.
Nasz przycisk! Słuchaj, przycisk jest najważniejszy.
To
Tu są gratulacje od YouTube'a za 100 tysięcy subskrypcji. Zalaminujemy koniecznie i powiesimy sobie gdzieś. Może na lodówce. Ej, tyle czasu czekałyśmy, słuchajcie. No spełniło się nasze marzenie chyba. Wiecie, Oliwia dzisiaj ma troszkę uśmiechu mało, bo się źle czuje. Ale mamy to! Tak wygląda. No piękne. Ale to dzięki wam, drodzy widzowie. To dzięki wam mamy też tyle energii na to, żeby nagrywać dla was te wszystkie odcinki. Zobacz, jak się błyszczy. Można się przejrzeć. To teraz mamy problem, gdzie ten przycisk będzie wisiał. W którym pokoju?
podzielić go na pół i połowa w jednym, połowa w drugim.
Ale zobaczcie, w sumie by się dało, jakby podzielić na pół, nie? To Oliwia dostanie tą połowę, gdzie jest Oliwia, a ja tutaj, gdzie mama. I nawet z tyłu są dwie takie dziurki, więc idealnie, ja sobie połowę powieszę, ty połowę. Idziesz na to?
Nie.
Nie. No to gdzie ten przycisk będzie stał? Albo...
U mnie.
No wiem, że u ciebie. Gratuluję ci.
Bo ja wcale nie mam obrazów, a ty...
Też wam gratuluję.
<laughs>
Piąteczka. Piąteczka.
Właśnie dużo widzów pisało do nas, kiedy będzie ten przycisk, a ja pisałam, że nie wiemy, no i w końcu przyszedł. Nareszcie, ale się cieszę. To nam zrobiłeś niespodziankę. To ja nawet nie wiem, że był kurier dzisiaj, nie słyszałam.
A widzisz.
Tak się zajęłam pracą, bo wiecie, odkurzałam, myłam podłogę, ja już jestem dzisiaj taka zmęczona, a jeszcze czeka nas mnóstwo pracy. No to super, no tego się nie spodziewałam dzisiaj, kompletnie. To teraz, kochani, my, tato, wyjeżdżamy na zakupy, no bo jeszcze musimy kupić takie dekoracje do tych pierniczków.
Mhm. Ja wyjeżdżam na zakupy, ty zostajesz z Oliwią.
I ja jadę z tobą, bo ty kupisz brzydkie, a do Oliwii najwyżej przyjedzie dziadek. Może tak być? Na te pół godzinki.
No to tak zrobimy. To tak zrobimy najwyżej.
I skoczymy do sklepu.
To ja dzwonię po dziadka. Jakie ucieszone.
Dobra, to ja idę po laminator jeszcze.
Poprawiłeś mi humor.
Muszę to zalaminować.
Już jestem zdrowa.
Już? Zdrowa jesteś? Tak? Na tyle ci to humor poprawiło, no ale czoło masz ciepłe. Termometr, tato, jeszcze musimy przynieść. Dalej nie mogę w to uwierzyć, że mamy przycisk, mamy przycisk. To jest najlepszy prezent na te święta. Ja go kładę tutaj na razie, żeby się nie zniszczył. Jeszcze pomyślimy, gdzie ostatecznie wyląduje. Nagrzewam laminator, żeby właśnie zalaminować. W sumie to te dwie rzeczy, bo to akurat mamy z krainy elfów i my takie rzeczy sobie też zostawiamy na pamiątkę. Uwaga, uwaga.
Włożone. To teraz czekamy, aż to wszystko przejdzie do końca i potem wystarczy tylko wyciąć. Kochana moja, zaraz będzie dziadek. Mówił, że dosłownie za 5 minut powinien przyjechać. Ja jadę z tatą na te przedświąteczne ostatnie zakupy, bo potrzebuję kilku rzeczy. A wiesz, jak to z tatą? Weźmie mi to, czego bym nie chciała. Więc nie no, węża nie, ale myślę, że kupiłby takie produkty, których ja nie chcę, wiesz?
Na przykład węża.
Postaram się przyjechać tak w ciągu godzinki.
Mam termometr.
Wiem, że masz termometr, zaraz zobaczymy, czy masz gorączkę, czy nie masz gorączki. Właśnie mamy dyskusję, u kogo będzie ostatecznie przycisk.
Ty masz 13 obrazków.
Oliwia mnie próbuje przekonać do tego, żeby u ciebie był ten przycisk, tak?
A ja mam tylko taki święty obrazek i z nami.
Dobrze, kochanie, będzie u ciebie. Mamy to ustalone.
Dobra.
Zrobione, gotowe. Uwaga, uwaga, chwila prawdy. No masz stan podgorączkowy 37,6. Na razie jeszcze nie trzeba syropu, to ja wychodzę, nagram jakieś krótkie fragmenty ze sklepu i niedługo się widzimy znowu razem w komplecie.
Okej. Dziadek.
A tutaj masz miks takich różnych.
Guziczki! O ja, będzie trudno się zdecydować. Jakie tu są fajne!
A tu masz takie standardowe.
Mnie te bardzo przyciągają.
No dobrze, no to tak zróbmy.
Zobacz, kolory choinki, czerwienie, te są spoko. A tu obok są też fajne rzeczy, bo są gwiazdki, serduszka, białe i czarne pateczki, tak to się nazywa. Kochani, wróciłam do domu, właśnie podaję Oliwii rosołek, bo już jesteś głodna jak wilk, a jak Oliwia jest głodna, to jest zła. Życzę Ci smacznego, tutaj masz jeszcze herbatkę owocową i też pokażę Tobie i naszym widzom, co ostatecznie kupiłam. Takie perełki złote, srebrne, one będą idealne do dekorowania pierniczków, choinek. O, tu mamy na przykład choineczkę. Mam jeszcze takie coś. I ostatni zestaw jest biały i to jest mój ulubiony. Oprócz tego pisaki kolorowe, a to już miałyśmy w naszej szafce, więc to też wykorzystamy. No to ty zajadaj i potem...
Gorąca to zupka.
Gorąca, tak, musisz sobie dmuchać.
Bardzo gorąca.
Ale tu pachnie, szkoda, że wy nie możecie tego poczuć. Zrobiłam dwa lukry, to są takie domowe, zrobione przeze mnie. Jeden biały, drugi zielony. Musi nam tyle ich wystarczyć. No to proszę, częstuj się pierwszym pierniczkiem. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. W tle położyłyśmy sobie nasz przycisk i twojego nowego kotka. O nie, oderwała się góra, ale to nic. Pusin jest w całości. No i dajcie znać, drodzy widzowie, czy wy pieczecie takie domowe pierniczki. Odkręcić?
Czy nie?
Bo ja mam strasznie śliskie łapki.
Proszę bardzo. No to działaj, ja zaraz usiądę obok ciebie. Na szczęście Oliwia ma siłę i moc na to, żeby dekorować pierniczki, bo już się bałam, że nic z tego nie będzie. Praca w re, już mamy zrobionych kilka pierniczków, bardzo dobrze nam idzie. A teraz Oliwia będzie testowała mój patent z takim woreczkiem strunowym, żeby zrobić śnieżynki. Zobaczymy, jak tobie to pójdzie. Leci, działa. A wiesz co? Ja to w ogóle podziwiam osoby, które pieką i dekorują pierniczki tego samego dnia. Bo według mnie to jest bardzo dużo pracy i my dzielimy sobie to zawsze na 2 dni.
Za chwilę przyjdę.
Jednego dnia pieczemy, potem chowamy je do szczelnego pojemnika, te pierniczki, no i one czekają, aż w końcu stwierdzimy, że mamy ochotę je dekorować. Naszych pierniczków przybywa, bo to już jest druga blaszka, tam jest ta pierwsza. A wiesz co? Widzowie najczęściej do nas piszą, żebyśmy teraz nagrały challenge 24 godziny u świętego Mikołaja. Albo ze świętym Mikołajem. Tylko to jest bardzo trudny challenge, ponieważ Mikołaj teraz ma bardzo dużo pracy, no i nie da rady, żeby poświęcił nam jedną dobę. To jest niemożliwe.
Mamo, będziemy mu pomagać.
No ja bym bardzo chciała. A w sumie nie pomyślałam o tym, że przecież my możemy robić za niego te wszystkie rzeczy.
Za elfy.
Ale to byłby czad. No, to by było dobre. Bardzo ładna wychodzi ci gwiazdeczka. Ja jestem z ciebie dumna, że ty masz tyle cierpliwości do tego wszystkiego. Ja myślę, że to dekorowanie pierniczków to jeszcze nam zajmie spokojnie godzinkę, ale już mogę powiedzieć, że twoje zadanko z kalendarza adwentowego zostało zaliczone. Jak najbardziej, w 100%. Właśnie się śmiałyśmy, ponieważ jeden aniołek stracił głowę i mówię do Oliwii, czy by chciała zjeść głowę anioła. I Oliwia się zaczęła śmiać. Będzie biała sukieneczka. Wiesz co, to może twarz zrobimy mu takim beżem, nie? A oczy można zrobić z tych takich kuleczek, tylko czy my mamy jakiś taki brązowy kolor? W sumie mogą być złote oczka. Ja już nie mogłam się powstrzymać i podjadam pierniczki, które są jeszcze bez żadnej posypki.
Pycha. Takie też są bardzo dobre. No co jednego spróbowałam. Idę tutaj do ciebie, żeby było nas razem widać. Myślę, że zakończę już ten odcinek, bo to dekorowanie to, słuchajcie, jest troszkę dla was pewnie nudne. Jak my sobie tak siedzimy, lukrujemy. Ile dzisiaj pozdrawiamy osób jeszcze mi powiedz?
Dekorujemy.
15? Zaszalejemy?
13.
13. No dobra. Pierwsze pozdrowionka wysyłamy do Poli, która ma 8 lat i ty, kochana, napisałaś do nas konta Kapiszonowa 123. Buziaki lecą do ciebie. Pozdrawiamy Chichania myślnik 17. Buziaki lecą do Anna Wilczek, która 14 grudnia miała swoje 8. urodzinki. No to kochana, zdrówka, szczęścia i słodyczy mama i Oliwia ci życzy. Buziole do ciebie lecą. Pozdrawiamy Zosię, która napisała z konta Agnieszka Kopoj 1338. Buziole lecą do Anita Medlewska, która twierdzi, że Oliwia jest zawsze modna. Oj, to jest bardzo miłe. Buziaki ci, kochana, wysyłamy. Pozdrawiamy Nadia VA, myślnik U9Y, buziole. Pozdrawiamy Paulina Prachnio. Buziaki lecą teraz do kogoś, kto napisał z konta Marble Factory, myślnik VY4RH. Buziaki lecą do Diana Sobczyk. Pozdrawiamy Stary Pies. Jaka nazwa konta? Ale buziaki też do ciebie lecą. Teraz pozdrawiamy Maja Brown z Lipki. Buziole do ciebie lecą. Pozdrawiamy Fabiana, który napisał, że chciałby, żeby było więcej odcinków z naszym tatą. No nie jest to możliwe. Czasami tata będzie się gdzieś tam pokazywał w tle, ale na przykład teraz go nie ma. A szkoda, bo chciałam, żeby nam pomógł w tym dekorowaniu pierniczków. Proszę nie podjadać. My to wszystko widzimy. I ty, kochany Fabianie, napisałeś do nas konta Patrycja Winiarczyk. Buziaki do ciebie lecą. Może jutro trochę bardziej postaramy się z tatą coś nagrać, nie? Tutaj w tle też widzicie moje kwiaty, które już niestety więdną. Jutro pewnie trafią do kosza, ale były od 9 grudnia. Były bardzo długo te kwiaty, także super. Czekaj, bo ja już się pogubiłam. Ile osób pozdrowiłam? 12. To jeszcze ostatnia osoba i to będzie Kasia, która jest teraz w drugiej klasie i ty, kochana, napisałaś z konta Robert Kalinowski 8965. Buziaki. Teraz chciałam tylko powiedzieć, że przed robieniem kolejnego pierniczka musisz umyć łapki, skoro je tak lizałaś, dobra? I dopiero możesz się brać za dekorowanie następnego pierniczka. No widzicie to? Widzicie, co tutaj się wyczynia? Drodzy widzowie, mamy nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, no to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie i widzimy się w następnym vlogmasie, czyli jutro. Pa, pa, całusy 102!